Bardzo serdecznie na uroczystym rozpoczęciu roku szkolnego 2024-2025 w pierwszym liceum ogólnokształcącym imienia Marii Konopnickiej w Suwałkach. Jestem bardzo zadowolona, ponieważ odbyła się teraz msza święta, którą celebrował ksiądz biskup w obecności proboszczów i także nauczycieli i pracowników szkoły, a przede wszystkim naszych uczniów.
Jaki to może być nadchodzący rok szkolny? Proszę o zmianach programowych powiedzieć. Ile uczniów rozpoczyna rok szkolny w pierwszej klasie?
W pierwszej klasie naukę rozpoczyna 105 uczniów i właśnie przede wszystkim, jeżeli chodzi o to, co przyniesie ten nowy rok szkolny, no sporo zmian przyniesie, aczkolwiek jeszcze nie jesteśmy wszystkiego pewni, ponieważ prace legislacyjne trwają. Na pewno ulegnie zmianie to, że nie będzie przedmiotu historia i teraźniejszość. No, w tej chwili jeszcze trwają prace, czy będzie jedna godzina religii, czy 2 godziny religii, bo to jest w tej chwili zaskarżone, to rozporządzenie ministra. No i o 20% ma być okrojona podstawa programowa, ale no czekamy na te wszystkie informacje z niecierpliwością.